Jesteśmy Twymi dziećmi, potrzebujemy Ciebie. Miłości, która trwa, dobroci nieskończonej, łaski i nadziei na wybawienie.
Witajcie we wtorkowy wieczór. Witam Cię serdecznie, dzisiaj troszeczkę później. Witam i pragnę zaprosić Cię do dobrych myśli. Dzisiaj o pójściu za Chrystusem i o jasnym i wyraźnym opowiedzeniu się za Chrystusem. Jakoś dzisiaj przez cały dzień chodzi mi po głowie medytacja, medytacja ignacjańska, tak zwana medytacja o dwóch sztandarach. To jedna z, jakby z głównych medytacji proponowanych przez świętego Ignacego, jakby jedna z takich zasadniczych, która jest wpisana w rekolekcji ignacjańskiej, to akurat w drugi tydzień rekolekcji ignacjańskich, może kiedyś o tej kwestii rekolekcji powiem sobie nieco więcej. Medytacja o dwóch sztandarach, mianowicie Ignacy zachęca nas do tego, byśmy wyobrazili sobie z jednej strony to, jak Chrystus wzywa i chce mieć wszystkich pod swoim sztandarem, a Lucyfer przeciwnie pod swoim. Jakby Ignacy prowadzi nas do tego, byśmy po raz kolejny podjęli decyzję, czyli po raz kolejny jasno i wyraźnie opowiedzieli się za Chrystusem. Nie? Jakby tak po raz kolejny, do tego chcę cię dzisiaj zachęcić w tej dobrej myśli, do takiego jasnego stanięcia pod sztandarem Chrystusa, jasnego wyznania: Panie, to Ty jesteś moim Zbawcą, tak, to Ty jesteś prawdą, drogą i życiem. Panie, dlatego chcę odrzucać wszystko to, co nie jest Tobą, wszystko to, co nie prowadzi mnie do Ciebie. Tylko Ty, Jezu, tak? Tylko Ty. Ty jesteś sensem mojego życia, Ty jesteś istotą mojego życia. Może warto gdzieś dzisiaj na wieczornej modlitwie, do tego Cię zachęcam, spróbować gdzieś oczyma wyobraźni jakby zobaczyć, że tu nie chodzi o to, że w naszym życiu jakaś wojna się toczy, ale, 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 ale jest gdzieś ta nasza wolna wola i ta decyzja, to, to, to jasne opowiedzenie się pod sztandarem złego czy pod sztandarem Chrystusa. I dzisiejszego wieczora tak jasno i wyraźnie chcę Cię zachęcić i zaprosić, by Twoja modlitwa była takim mocnym stanięciem pod sztandarem Jezusa, takim mocnym powiedzenie: Pan mój i Bóg mój, Tyś, Jezu, moim Zbawcą, Tyś moim Panem, Tyś moim Bogiem, za Tobą chcę iść, Tobie chcę ufać, Tobie chcę wierzyć.
Stańmy dzisiaj na modlitwie pod sztandarem Jezusa, opowiedzeni w pełni po Jego stronie. Życzę Ci dobrego Bożego wieczoru. Niech Pan Cię błogosławi.
Zbawca, On porusza góry, a Jego moc spawia świat, Jego moc spawia świat. Odwieczny autor odkupienia, On z grobu powstał, by żyć, z grobu powstał, by żyć.